Drogie dzieci, dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszym sercu. Droga córko, musisz powiedzieć wszystkim, że nie muszą się niczego bać, jeśli są w Panu. Proszę, żeby była jedność w modlitwie. Nie dajcie się skusić przez strach, ale zjednoczcie się. Dobrze wiecie, jak silna jest modlitwa wspólnotowa. Bądźcie czujni i nie róbcie jak panny głupie z przypowieści, ale wypełnijcie swoje lampy olejem. Dzieci moje, Jezus zabiera ze sobą wiele dusz. Pamiętajcie, jeden zostanie wzięty, drugi zostawiony. Kiedy chce się dojść do Boga i jest się gotowym, Pan będzie szczęśliwy, przyjmując te dusze w raju. Wielu natomiast będzie musiało się oczyścić, a inni pozostaną na ziemi, by kontynuować swoją własną misję. Stąd, na ile zdołacie zrozumieć, nie bądźcie przywiązani do rzeczy tego świata, ale módlcie się za swoją duszę. Chodźcie na mszę i uczestniczcie w ofierze. Karmcie się ciałem mego Syna, dopóki jeszcze nie jesteście w czasie wieczności. Prześladowanie będzie wielkie, kiedy zdecydują, by połączyć religie. Teraz was zostawiam z moim matczynym błogosławieństwem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.